Nagranie z drona termowizyjnego pokazuje drapieżnika na polowaniu. To kolumna czterdzieści czołgów T dziewięćdziesiąt M ProRiv rosyjskiej Żelazna Pięść smukłej nowoczesnej i niepowstrzymanej siły wycenionej na ponad sto osiemdziesiąt milionów dolarów. Przedzierają się przez błotniste pola Zaporoża, wysłani, by przebić się przez ukraińskie linie. Scena emanuje ogromną, surową mocą obrazem niezniszczalności, ale ten drapieżnik wpada w pułapkę, bo na tę pancerną pięść czekają nie inne czołgi ani baterie artyleryjskie. Czekają na nich dwa tysiące małych brzęczących dronów F P V, z których niektóre kosztują mniej niż pizza dla całej rodziny, oraz sto sześćdziesiąt osiem elitarnych ukraińskich żołnierzy na motocyklach crossowych. To historia roju za jeden przecinek cztery miliona dolarów, który w siedemdziesiąt dwa minuty zmiażdżył batalion pancerny wart sto osiemdziesiąt milionów dolarów. To bitwa, która nie tylko zmieniła bieg frontu południowego, ale także wstrząsnęła wszystkimi dowództwami wojskowymi na świecie. Jest czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Powietrze jest chłodne, ciężkie od zapachu wilgotnej ziemi po niedawnych deszczach. Od tygodnia linie na południe od Orekowa tkwią w impasie błoto i stal. Rosyjskie naczelne dowództwo niecierpliwe wydaje rozkaz dwieście dziewięćdziesiąt jeden gwardyjskiemu pułkowi strzelców zmotoryzowanych wykonania planu o aroganckiej, brutalnej nazwie Operacja Żelazny Łamacz. Ich misją jest zdecydowany atak pancerny klasyczny, piorunujący najazd mający na celu zniszczenie ukraińskiej obrony. Wybraną jednostką jest batalionowa grupa taktyczna B T G, zbudowana wokół najlepszych z najlepszych czterdziestu czołgów T dziewięćdziesiąt M, wspieranych przez kilkanaście bojowych wozów piechoty B M P trzy oraz własną mobilną obronę przeciwlotniczą. To nie poborowi w starzejącym się sprzęcie, to profesjonaliści pewni swoich maszyn. Po drugiej stronie, obserwując, znajduje się mobilny oddział obronny sto dwadzieścia osiem Górskiej Brygady Szturmowej o kryptonimie P N Szerszenie. Dowodzeni przez major Olenę Kowalenko to nowy rodzaj żołnierzy. Biegłych w technologii zwinnych i niezwykle zdeterminowanych. Nie mają czołgów dorównujących T dziewięćdziesiąt, mają coś innego, pomysłowość. Ukraiński wywiad obserwował narastanie konfliktu od kilku dni. Zdjęcia satelitarne potwierdzone przez lokalnych partyzantów pokazywały cysterny z paliwem, skrzynie z amunicją i rzędy pojazdów pancernych. Wiedzieli, że zbliża się potężny atak, ale nie wiedzieli dokładnie, gdzie uderzy młot. Plan Kowalenki był ryzykownym przedsięwzięciem zasadzką, która wymagała idealnego wyczucia czasu technologii i zachowania wroga dokładnie zgodnie z przewidywaniami. Teraz możesz się zastanawiać, jak w ogóle powstrzymać taką siłę. To prawdziwy problem taktyczny. Czy spróbujesz zaatakować ich od frontu, ryzykując, że zostaną pokonani?
A może pozwolisz im wpaść w pułapkę, w której ich największa siła, ich skoncentrowana siła ognia, stanie się ich największą słabością? Kowalenko wybrała pułapkę. Jej dwieście pięćdziesiąt żołnierzy stanowiła mieszanka elitarnych zespołów motocyklowych i, co najważniejsze, osiemdziesiąt dwa operatorów dronów ukrytych w zakamuflowanych pozycjach oddalonych o kilometry. To oni byli sercem operacji. Zasadzka zaczyna się nie z hukiem, lecz szeptem. O osiem pięć pierwsza fala sto dronów Pathfinder, prostych modeli zwiadowczych, bezszelestnie wznosi się w zachmurzone niebo. Szybko nawiązują kontakt wzrokowy, a ich transmisje wyraźnie obrazują nacierającą kolumnę. Rosyjskie B T G poruszają się dokładnie zgodnie z przewidywaniami, kierując się błotnistymi polami na wąską drogę polną T Z U osiemset trzy. Czują się bezpiecznie osłonięci stalowymi pociskami. O osiem piętnaście czołg wiodący wkracza w wyznaczoną strefę ostrzału. Major Kowalenko wydaje pojedynczy, cichy rozkaz. Aktywować Banshee. Jednocześnie dwadzieścia specjalistycznych dronów walki elektronicznej zaczyna krzyczeć. Nie jest to słyszalny krzyk, ale ogłuszający ryk w paśmie radiowym. Celują w rosyjskie częstotliwości dowodzenia i kontroli, a co najważniejsze w ich systemy nawigacyjne GLONASS. Wyobraź sobie, że jesteś dowódcą rosyjskiego czołgu. W jednej chwili masz wyraźne połączenie z dowódcą batalionu i dokładną lokalizację na swojej mapie cyfrowej. Następnego dnia nic. Tylko szum statyczny. Na ekranie miga błąd. Utracono sygnał. Zamieszanie to pierwsza broń, potem druga. Rój jeden, zaatakuj cele Alfa i Omega. Pierwsza fala ataku, składająca się z dwieście dronów F P V, rusza do ataku. To modele Kornet siedem. Niewiele więcej niż rama, silnik, kamera i jeden przecinek pięć kilogramowy ładunek. Są szybkie, lecą z prędkością sto czterdzieści kilometrów, ale nie celują w śmiertelny strzał jeszcze nie. To chirurgiczna precyzja. Drony nurkują, a ich operatorzy obserwują je przez ziarniste nagrania, sterując nimi z wprawą. Wpadają na gąsienicę prowadzącego T dziewięćdziesiąt M, lecą iskry, jęczy stal. Ogromny czołg gwałtownie się zatrzymuje, a jego lewy tor zamienia się w pogięty bałagan. Kilka sekund później to samo dzieje się z ostatnim czołgiem w kolumnie. Stalowy wąż zostaje uwięziony, zamknięty w klatce. Jednocześnie pozostałe drony w tej pierwszej fali mają inny priorytet. Całkowicie omijają czołgi i nurkują na dwa pojazdy obrony przeciwlotniczej Pancyr S.
Jeden towarzyszące kolumnie. Ich głowice bojowe, zmodyfikowane granaty przeciwpancerne. R K G trzy są wystarczająco potężne. Jeden Pantsir jest unieruchomiony, jego antena radarowa rozbita. Drugi eksploduje w kłębie dymu, a amunicja wypala się w wtórnej eksplozji. W ciągu zaledwie dziewięćdziesięciu sekund walki cała kolumna zostaje uwięziona głucha i ślepa na niebo. Reakcja Rosjan to istny chaos. Uwięzieni i niezdolni do komunikacji dowódcy zaczynają strzelać na oślep z karabinów maszynowych w powietrze. Strzelają do duchów, ale to dopiero początek. Prawdziwa burza dopiero się rozpęta. Jeśli szukasz dogłębnej analizy taktycznej, koniecznie dołącz do naszej społeczności. Rozbijamy współczesne konflikty jak nikt inny. Teraz, gdy kolumna rosyjska jest unieruchomiona i pogrążona w chaosie, rozpoczyna się faza druga. Niebo ciemnieje. To nie chmura burzowa. To główny rój. tysiąc pięćset dronów F P V wznosi się jednocześnie. Wszyscy widzieliśmy filmy z rojami C G I, które wyglądają sztucznie. Ten był prawdziwy. Żywy koszmar z brzęczącymi szerszeniami z włókna węglowego, z których każdy niósł ładunek kumulacyjny zdolny zniszczyć czołg. Wysoko w górze drony obserwacyjne krążą na wysokości poza zasięgiem ognia karabinów maszynowych. Działają jak oczy roju, identyfikując cele i przekazując dane operatorom F P V ukrytym w okopach oddalonych o wiele kilometrów. To wojna sieciowa w swojej najbrutalniejszej formie. Drony nie atakują przedniego ani bocznego pancerza. To byłoby marnotrawstwo. Używają jedynej taktyki, do której tradycyjne pancerze nigdy nie zostały zaprojektowane. Atak z góry. Nurkują niemal pionowo, uderzając w najsłabsze punkty T dziewięćdziesiąt M, dach wieży, pokład silnika, delikatną optykę. Drogi reliktowy pancerz, reaktywny czołgu zaprojektowany do zatrzymania pocisku nadlatującego z przodu, jest praktycznie bezużyteczny w przypadku ataku z góry. Pierwsze kilka trafień jest wstrząsające. Dron uderza w wieżę, a ładunek kumulacyjny przebija cienki górny pancerz i rozpryskuje stopiony metal wewnątrz. Załoga ginie na miejscu. Czołg milczy. Kolejne trafienie unieruchamia silnik, a behemot zaczyna ziewać gęstym czarnym dymem. Ale potem o osiem trzydzieści dwa nadchodzi krytyczny moment. To nie była przypadkowa seria ataków. To było skoordynowane. Major Kowalenko wydaje rozkaz ataku salwą. pięćdziesiąt dronów, których cele zostały wcześniej wyznaczone przez drony zwiadowcze, atakuje pięćdziesiąt różnych czołgów w tym samym momencie.
Rezultat jest apokaliptyczny. Automatyczny mechanizm ładujący T dziewięćdziesiąt M, przechowujący pociski w karuzeli w wieży, zostaje przebity. Następująca eksplozja jest katastrofalna w skutkach. Cała dwanaścietonowa wieża zostaje wyrwana z obudowy i wyrzucona na wysokość piętnastu metrów, wirując jak moneta. To się nazywa detonacja Jack in the Box. I to się powtarza i powtarza. Wzdłuż linii uwięzionych czołgów wybucha reakcja łańcuchowa potężnych kul ognia, z których każda oznacza grób czołgu wartego cztery przecinek pięć miliona dolarów i jego załogi. Szok psychologiczny, jakiego doświadczają ocalali rosyjscy żołnierze, jest niemierzalny. Ich niezniszczalne maszyny duma rosyjskiej armii są systematycznie mordowane przez coś, co wygląda jak zabawki. Zapanowała panika. Ale tu właśnie w grę wchodzi tarcie wojny. Zwycięstwo nigdy nie jest czyste. Gdy rój osiąga szczytową skuteczność, umierający dron rozpoznawczy Orlan dziesięć z roztrzaskanym skrzydłem przesyła ostatnią serię danych przed katastrofą. To fragment stanowiska dowodzenia Kowalenki. Zdesperowani Rosjanie reagują natychmiast. Ich najbliższy batalion artylerii, oddalony o milę, odpala ślepy ostrzał pociskami w kierunku tych współrzędnych. Ekran Kowalenko miga na czerwono. Nadlatuje. Nadlatuje. Jej oficer łączności krzyczy. To moment bliski porażki. Cały plan jest na skraju załamania. Mam do ciebie pytanie. Jesteś dowódcą. Twój główny atak odnosi sukces przekraczający twoje najśmielsze oczekiwania. Ale twoja własna jednostka dowodzenia wkrótce zniknie z mapy. Czy nakazujesz całkowity odwrót, aby ratować swoich ludzi, porzucając zasadzkę i pozwalając ocalałym wrogom uciec? Czy może ufasz swoim operatorom, naciskasz na atak i akceptujesz ryzyko własnej śmierci, aby zapewnić całkowite zniszczenie wroga? Daj znać w komentarzach. Kowalenko podejmuje decyzję w mgnieniu oka. Wszystkie stacje kontynuujcie natarcie. Przesuń, teraz ruszaj. Ona nie ucieka. Ufa, że jej ludzie wykonają swoją pracę, podczas gdy ona się przemieszcza. Ale dla wszystkich jest już za późno. Pocisk ląduje bezpośrednio na antenie przekaźnikowej, a obraz z kilkunastu dronów natychmiast znika. Kolejny pocisk trafia w linię okopów, w której znajduje się ośmioosobowy zespół operatorów dronów. Po prostu znikają. Cena tego zwycięstwa jest płacona w czasie rzeczywistym. Rój jest teraz częściowo ślepy. Idealna koordynacja sieciowa została zerwana. Przez chwilę wygląda na to, że pozostałe rosyjskie czołgi mogą się zmobilizować i utworzyć enklawę oporu.
Impet jednak słabnie. Właśnie w tym momencie chaosu młodszy sierżant monitorujący transmisję z drona E W B zauważa coś. Proszę pani, rosyjska sieć dowodzenia. Próbują zmienić częstotliwość. Koordynują przebicie się na zachód. Rozpoznał ich plan ucieczki, zanim zdążyli go zrealizować. To drobny akt pomysłowości żołnierza niskiej rangi, który zmienia wszystko. Kowalenko, chwytając radio, gdy jej zespół pakuje sprzęt do ciężarówki, przekierowuje pozostałe drony i wydaje ostateczny rozkaz. Startuje cała drużyna Hornets. Aby dowiedzieć się więcej o decyzjach podejmowanych w ułamku sekundy, które decydują o zwycięstwie lub porażce w bitwach, zasubskrybuj kanał. Gdy rosyjska formacja została rozbita, a struktura dowodzenia pogrążyła się w chaosie, rozpoczyna się finałowa faza. Oto killshot. Z ukrytych pozycji w linii drzew wyruszyło sto sześćdziesiąt osiem motocyklowych wojowników. To dwuosobowe drużyny na motocyklach terenowych, współczesny odpowiednik kawalerii. Są szybkie, zwrotne i uzbrojone w jedne z najskuteczniejszych broni przeciwpancernych na świecie. Pasażer każdego z motocykli dzierży albo ukraińską Stugnę P, albo amerykański karabin F G M sto czterdzieści osiem Javelin. To nie jest atak roju. To stado wilków, które rzuca się na ranną ofiarę. Wykorzystują ukształtowanie terenu, przemykając między kępami drzew, stawiając przed nimi ulotne cele. Drużyna wspina się na niewielki grzbiet. Strzelec namierza T dziewięćdziesiąt, który próbuje zawrócić, a jego załoga jest zdezorientowana. Namierza go swoim Javelinem. Javelin to pocisk typu wystrzel i zapomnij. Jego geniusz tkwi w torze lotu. Nie leci prosto. Wyskakuje w górę, a potem nurkuje, uderzając w czołg z góry zupełnie jak drony. Połączmy specyfikację z rzeczywistością. Głowica bojowa Javelina to tandemowy ładunek cieplny, zaprojektowany, aby najpierw przebić pancerz reaktywny, a następnie przebić ponad sześćset milimetrów stali. Dach wieży T dziewięćdziesiąt ma około pięćdziesiąt milimetrów grubości. To jak rozbijanie jajka młotem kowalskim. Pocisk trafia. Tym razem nie ma ogromnej kuli ognia. Tylko głuchy huk i nagłe, gwałtowne nadciśnienie, które wysadza włazy od środka. Czołg jest martwy. Zanim którykolwiek z pozostałych czołgów zdąży zareagować, motocykl znika, pędząc na nową pozycję strzelecką. To masakra w stylu strzelaj i uciekaj. Atakują z wielu stron jednocześnie. Zespół Stugna P się rozstawia. W przeciwieństwie do Javelina Stugna jest naprowadzana laserowo. Operator może znajdować się w odległości do pięćdziesięciu metrów od wyrzutni, sterując pociskiem światłowodem z bezpiecznego rowu.
Celuje w celownik kolejnego T dziewięćdziesiąt, który próbuje uciec w błoto. Strzela. Pocisk pędzi w kierunku celu przez pięć bolesnych sekund. Utrzymuje laser nieruchomo. Uderzenie. Kolejny czołg wart cztery przecinek pięć miliona dolarów zamienia się w płonący wrak pod wpływem pocisku rakietowego wartego dwadzieścia pięć zero dolarów. Tarcie wojenne wciąż trwa. Zespół motocyklowy, przyspieszając zbyt gwałtownie z pozycji strzeleckiej, wpada w błoto. Motocykl upada. Dwóch żołnierzy zostaje wyrzuconych na zewnątrz, ale są odsłonięci. Ocalały B M P trzy z uszkodzonym działem głównym obraca się i otwiera ogień ze współosiowego karabinu maszynowego. Pociski smugowe przecinają pole bitwy. Żołnierze nie dają rady. Bohaterstwo na polu bitwy nie polega na braku strachu. Chodzi o funkcjonowanie pomimo niego. Wyobraź sobie, że jesteś jednym z tych motocyklistów. Jedziesz motocyklem terenowym w kamizelce kuloodpornej i z własnej woli zmierzasz w kierunku osaczonego rannego siedemdziesięciotonowego czołgu, który może unicestwić cię jednym pociskiem. To poziom odwagi, który trudno pojąć. O osiem czterdzieści pięć zorganizowany rosyjski opór całkowicie się załamał. Ocalałe załogi całkowicie załamane otwierają włazy i uciekają pieszo, porzucając swoje najnowocześniejsze maszyny. Drony pełnią teraz inną rolę. Stają się myśliwymi, tropiąc te małe grupy i przekazując ich pozycję ukraińskiej piechocie, która wkracza, by zabezpieczyć teren. Bitwa dobiegła końca. Następstwa to wizja rodem z piekła rodem. Na kilometr wzdłuż polnej drogi trzydzieści cztery czołgi T dziewięćdziesiąt M to powykręcane płonące wraki. W powietrzu unosi się smród oleju napędowego, kordytu i śmierci. To nie była bitwa, to była anihilacja. Cała rosyjska grupa taktyczna batalionu przestała istnieć jako siła bojowa w ciągu siedemdziesięciu dwóch minut. Straty ukraińskie nie były zerowe. Stracili osiem żołnierzy, w tym zespół dronów i załogę motocykli, a siedemnaście zostało rannych. Ale koszt, jaki ponieśli atakujący, był oszałamiający. Zniszczono sprzęt o wartości prawie sto osiemdziesiąt milionów dolarów, wydając niecałe pięć milionów dolarów. Ale najcenniejszym łupem nie były zniszczone czołgi. Były to cztery czołgi T dziewięćdziesiąt M, które porzucono w nienaruszonym stanie. Były one nieoczekiwanym zyskiem wywiadowczym, szansą dla Ukrainy i jej sojuszników z NATO na rozmontowanie czołowego rosyjskiego czołgu kawałek po kawałku. Co to wszystko oznacza? Jakie wnioski płyną z tego brutalnego, nierównego starcia?
Po pierwsze, ta bitwa dowodzi, że era tradycyjnej ofensywy pancernej, czyli pancernej szpicy przebijającej się przez linię wroga, może dobiec końca. Ogromna inwestycja w pojedynczą potężną platformę może stać się całkowicie zbędna dzięki rozproszonej, taniej i inteligentnej sieci zasobów jednorazowego użytku. Pomyśl o ekonomii. Za cenę jednego czołgu T dziewięćdziesiąt M Ukraina mogłaby wystawić ponad sześć tysięcy dronów Kornet siedem F P V. Ilość ma swoją jakość, zwłaszcza gdy jest inteligentna i połączona w sieć. To jest definicja wojny asymetrycznej. Druga lekcja dotyczy innowacji taktycznych. Ukraińcy nie wynaleźli dronów ani pocisków przeciwpancernych, ale połączyli je w nowatorski sposób. Doktryna roju i snajpera zmienia zasady gry. Użyj taniego jednorazowego roju, aby naprawić, zdezorientować, oślepić i osłabić silniejsze siły pancerne. Następnie użyj jednostek kawalerii o wysokiej mobilności, uzbrojonych w potężne pociski, aby zadać zabójcze ciosy. Wywraca pole bitwy do góry nogami. Czołg nie jest już myśliwym, staje się ofiarą. Wreszcie to historia o ludzkiej pomysłowości. To zwycięstwo nie zostało odniesione dzięki superbroni. Odniosło je genialny plan majora Kowalenki, sierżant, który zauważył zmianę częstotliwości piloci dronów z umiejętnościami grania w gry wideo i motocykliści z niesamowitą odwagą. To było zwycięstwo adaptacji nad dogmatem sieci nad hierarchią. Globalny przekaz jest tu dobitnym ostrzeżeniem dla każdej głównej potęgi militarnej na Ziemi. Przyszłość wojny nie polega tylko na tym, kto ma najdroższy czołg czy najszybszy odrzutowiec. Chodzi o to, kto najszybciej wprowadzi innowacje. Chodzi o to, kto potrafi wykorzystać tanią, komercyjnie dostępną technologię, aby osiągnąć nieproporcjonalne rezultaty. Armia, która kurczowo trzyma się starych doktryn, niezależnie od tego, jak potężny jest jej sprzęt, to armia skazana na złom. To starcie na błotnistej drodze na Ukrainie to przerażający wgląd w przyszłość walki lądowej. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich dogłębnych analiz strategii militarnych i przyszłych konfliktów, nie przegap naszego kolejnego podsumowania. Dołączyło do nas już tysiące osób, którym podobają się te treści. Pytanie, które nam pozostało, jest głębokie. Czy w świecie taniej, inteligentnej i wszechobecnej broni czołg podstawowy jest już przestarzały? Co twoim zdaniem go zastąpi na polach bitew w przyszłości? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoje spostrzeżenia są kluczowym elementem tej trwającej dyskusji. To nie tylko historia o technologii. To dowód na to, że duch ludzki potrafi się adaptować i pokonywać przeciwności losu. Przyszłość jest niepewna, ale jedno jest pewne. Kolejną wojnę wygrają ci, którzy myślą inaczej. Dziękujemy za oglądanie i jak zawsze bądźcie czujni.